Cześć wszystkim! Pogoda nie dopisuje, ale ja mam teraz wolną chwilę, żeby troszeczkę zająć się moją działką przed zimą. Została mi jeszcze do wykopania marchewka, której nie zjadłam w sezonie. Pewnie nie będzie jej zbyt wiele, bo regularnie sobie ją przez sezon wyciągałam z ziemi. No a teraz przyszedł czas, żeby wykopać resztę. Jeżeli znajdę czas i siłę, no to i oczywiście nie będzie zbyt mocno padać, bo teraz też pada, ale jeszcze znośnie. Chciałabym sobie okryć tą tutaj część działki włókniną, która właśnie tego wymaga. Jak widzicie, mocno zarośnięta. Dobrze by było tam z tyłu już tego pastucha zwinąć, ponieważ dobiegł czas mojego chicken traktora, ale to wszystko będziemy sobie realizować krok po kroku. Słuchajcie, muszę kończyć, bo deszcz nie odpuszcza. Myślę, że spokojnie tutaj o tą folię słychać, jak cały czas daje czadu. Zbierałam sobie już jedną paczkę tych właśnie moich marcheweczek i tutaj zaczęłam drugą, ale po prostu nie ma szans. Przeszłam połowę grządki, druga połowa mnie czeka. Nie wiem na kiedy, bo póki co no, nie zapowiada się, żeby miało być pięknie i żebym miała szansę dokończyć swoją pracę. A tym bardziej nie udało mi się tutaj zabezpieczyć pozostałej części ogrodu. Niemniej jednak cieszę się, że coś tutaj udało się mi nazbierać, zwłaszcza że regularnie zbierałam poprzednie, znaczy z tego poletka już na bieżąco sobie marcheweczki, wybierałam te większe, zostawiałam te mniejsze. No i jak widać, nawet na tak zachwaszczonym poletku rosną zarówno, tak jak tu widzicie, marcheweczki, jak i cebulki. I zobaczcie, jest już druga połowa listopada, dokładnie 17 listopada, a ja nadal mam świeże warzywa z własnego ogródka. Także naprawdę warto, nawet jak nie macie czasu, nawet w takim zachwaszczeniu, bo jak widać działa to, rośnie naturalnie, bez nawozów i bez chemii. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.